Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, ja jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przybywam do Was z prezentacją tej oto edycji. Jest to Cult of the Lamb Deluxe Edition, więc zrobimy taki szybki unboxing i zobaczymy, co jest w środku. Dajcie mi znać, czy Wy to wydanie zakupiliście i czy w ogóle graliście w ten tytuł, bo wcześniej, z tego co wiem, był on dostępny tylko i wyłącznie w wersji cyfrowej, a teraz mamy wersję pudełkową, tutaj z artbookiem i chyba jeszcze z czymś, dokładnie nie pamiętam, ale zaraz zajrzymy do środka. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Piszcie jakikolwiek komentarz, żebyśmy mogli sobie porozmawiać i zachęcam też do odwiedzenia moich pozostałych mediów oraz strony internetowej grywalnie kropka p l. Pudełko naszej edycji z przodu wygląda w ten oto sposób. Jeden bok, drugi i z tyłu wygląda to tak. Kilka grafik prezentujących rozgrywkę i w sumie nic więcej. W środku gierka zapakowana oraz artbook i ogólnie te całe pudełko kolekcjonerskie zewnętrzne ładnie się prezentuje. Soundtrack, gra, artbook. Artbooka zaraz sobie zobaczymy strona po stronie. Najpierw zajmiemy się tymi rzeczami, więc będziecie mogli sobie go całego przeanalizować razem ze mną, ale to za chwilę. Najpierw sprawdźmy, co jest tutaj. Mamy tutaj soundtracka, wygląda on tak, pudełko w ten oto, to opakowanie wygląda w ten oto sposób. Z tyłu niestety nie ma listy utworów. Całość mamy tutaj na płycie, która wygląda w ten oto sposób. Pudełko z jednej strony, z drugiej. W środku nie mamy niczego oprócz ładnej okładki i takie oto płyty, czyli mamy podwójną okładkę i możemy sobie ją tutaj, jak widzicie, zmienić. Bardzo ładna grafika. Przód artbooka The Art of Cult of the Lamb, bardzo ładna grafika. Z tyłu wygląda w ten oto sposób. Na grzbiecie mamy oczywiście nazwę, co jest jak najbardziej na plus. Niestety jest tutaj miękka okładka, a strony naszego artbooka nie są w żaden sposób, a nie, są numerowane, sorki. A więc teraz zobaczmy go sobie strona po stronie.
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric, your eyes are filled with stars.
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric, your eyes are filled with stars.
I tak oto w pełni prezentował się ten artbook. Na plus zasługuje to, że oczywiście jest numeracja stron, mamy rozdziały i bardzo dokładnie przedstawione różne elementy z rozgrywki. Osobiście w to jeszcze nie grałem, ale zapewne niedługo sobie ten tytuł sprawdzę. Jeżeli chodzi o to wydanie, to byłoby tyle. Dajcie mi znać, jak Wam się ono podoba i czy je zakupiliście, no i czy w ogóle graliście w ten oto tytuł. Co do ceny około dwieście trzydzieści złotych i teraz tak, ogólnie nie jest jakiś tytuł premium, nie jest to duża gra, w związku z tym cena jest o wiele niższa, ale za dwieście trzydzieści złotych otrzymuję tutaj gierkę, artbooka oraz soundtrack, więc moim zdaniem jest to dobra cena względem tego, że te już tytuły premium nas kosztują zazwyczaj około trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych, więc w tym przypadku dwieście trzydzieści złotych mam to, to zostawi moim zdaniem fajny dodatek do kolekcji. No oprócz tego też takie ładne właśnie kolekcjonerskie pudełko. Moim zdaniem warto, dość ciekawe, jeżeli ktoś właśnie zbiera, e, tego typu, e, gadżety. Tak więc czekam na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!